Jeżeli chodzi o inne pary, jak oglądaliście, bo ja widziałam, że wy oglądacie innych występy, kto wam się spodobał? Z waszych kolegów, koleżanek?
My chyba, wiesz, to jest tak, że bardzo...
Oj, oj, oj.
Tu się też budują takie relacje <laughs> koleżeńskie, przyjacielskie, bo y, trenujemy blisko obok siebie, sala w salę. I, I na pewno bardzo trzymamy kciuki za Olka i Darię zawsze, bo mamy z nimi fajny przepływ. <laughs> Lubimy się po prostu.
W ogóle to jest to, co już kiedyś mówiliśmy, że są dwa studia i my jesteśmy z Tomkiem, z Olkiem i z Mają.
I tam się mijamy.
W kontakcie tam się mijamy, wiele godzin dziennie spędzamy ze sobą w tych trzech salach, wymieniamy się tymi salami, więc siłą rzeczy najbliżsi nam są oni, ale tylko dlatego, że razem trenujemy. Natomiast no, ciężko jest ocenić jakby każdy ten taniec i, i powiedzieć, który był dobry. Każdy jest w swoim procesie, w swoim progresie, każdy jest inny, jeden jest bardziej teatrem, drugi jest bardziej tańcem, to wszystko jest różnorodne i też
Inny. Tak. Poza tym też każdy taniec ma zupełnie inny charakter. Wiesz, to też jest takie w tym programie tricky trochę, bo i to zawsze tak się dzieje, no w każdej edycji tak jest, że w każdym odcinku masz przeróżne tańce.
energię ma inną.
I czasami możesz porównać, nie wiem, dwa walce do siebie, ale jeżeli jest tylko jeden walc, to nie ma go do czego porównać. Trudno, moim zdaniem, tak z perspektywy tak mm, profesjonalnej, yy, nie można porównywać walca do tanga, tanga do rumby, rumby do jive'a, jive'a do czaczy.
Ja bym...
Dla mnie nie. Oczywiście wszystko chodzi o to, żeby, we wszystkim chodzi o to, żeby widz miał przyjemność i taki, wiesz, czuł emocje jakieś, nie? Bo to o to w tym chodzi. I, i zrozumiał jakąś historię, yy, o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast yy,
No tak, no ciężko jest to porównać. To nie jest olimpiada, gdzie kto szybciej, to jest zabawa, jakby bawmy
kto szybciej, kto wyżej.
Ale bardzo taka emocjonalna.
się.
No właśnie, emocje.
No okej, ale ja tańczę na przykład, żeby poznać siebie bardziej, żeby przekraczać swoje jakieś e, ograniczenia, żeby, żeby siebie bardziej poznać. Więc
No.
A ty siebie poznałeś, Marcin, z innej strony tutaj?
to jest, to jest, no zupełnie, zupełnie, tak. To jest dla mnie o, duże odkrycie na własny temat.
A słuchajcie, czy jest jakaś olbrzymia wada Tańca z Gwiazdami, o której my nie wiemy, widzowie?
E, wada?
Wada?
Czy to jest jakaś, tak, czy to jest może presja, czy coś innego?
Nie, ja myślę, że... O dobra, wiesz co, mam taki pomysł, że jedyną wadą, o której teraz pomyślałem, to jest to, że e, przyjdźcie tu i tańczcie, zobaczcie, jak to jest fajnie. <laughs> Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, spróbujcie, chodźcie, naprawdę.
Bo dużo osób się boi.
Bój się i rób, to jest nasza dewiza, po prostu. Bójcie się i zróbcie to. Warto, naprawdę warto wystąpić w tym programie. Prawda?
Prawda.
Po prostu.
Stawiam, kochani, kropkę.
Prawda.
Tak, po prostu.